Właśnie zostaliśmy zamknięci w jakimś dziwnym domu. Patrzcie w ogóle, jacy jesteśmy mali. Smileslow. Smileslow, czemu ty masz butelkę na plecach?
Tu jestem, tu jestem, ja dzidziusiem. Ci ta zła niania nas zamknęła, niedobra, kurde, ta niania.
Jesteśmy małym dzidziusiem. <laughs> Tak, i, i jakieś widzowie niedobra niania nas zamknęła, będziemy musieli się stąd wydostać. Patrzcie, jaką ja mam groźną minę, Smileslow jest tam, chyba się bawi z jakimiś pajączkami, nie mamy bladego pojęcia, zaraz będziemy tego smoczka sobie ściągnąć, żeby być bezpieczni. Co by się nie działo, kliknijcie teraz subskrypcję z dzwoneczkiem, ten czerwony przycisk tam na dole. Każda jedna subskrypcja, kto jeszcze oczywiście tego nie zrobił, to jedna szansa na ucieczkę więcej dla nas. Smileslow, łapeczkę w górę też chyba mogę zostawić, no?
Tak jest, łapeczki w górę zostawcie.
Tak, to łapeczka w górę to jedna butelka mleczka więcej dla nas. <laughs> Dobra, zaczynamy, lecimy, zaraz nas chyba tam przeteleportuje na tą mapę, zobaczymy, co nas tam czeka. O nie, jestem nianią, Smileslow, masz przerąbane, jestem nianią, widzowie.
O nie, nania przyszła! Niania! Nie, nie, tylko nie ona, proszę!
<laughs>
Mama, jak nie chciałem niani, niani, nie chciałem.
Yy, Smileslow, uciekaj, bo zostałem nianią.
O, o. Mamy problem. Problem mamy. Jak... Wow, cześć, w kościele jesteśmy?
Jestem nianią, zaraz cię dopadnę, a masz.
Czemu ja jestem w kościele?
A, chodź tu, chodź tu, chodź tu, zaraz cię złapię.
Nie. Nie zróbmy coś takiego, patrz, ej, w kościele zostałem, widzisz? Patrz, jestem tu w kościele. Halo?
Nie, coś mi, coś mi się stało.
Ej, coś tam biega, co to tam biega? Co to jest? Ej, jakie to dziwne.
Smileslow, uciekaj, bo cię dopadnę. <laughs> Haha, idę do ciebie.
A kim ty jesteś? Kim ty jesteś?
Jestem złą nianią. <laughs> Haha, nie masz ze mną żadnych szans.
O nie, serio, ty jesteś nianią?
Jest, pokonałem już jednego gracza, zostałeś tylko ty.
O, znalazłem wyjście, co to jest? Net main cane. Aha, ja mam znaleźć klucz.
Musisz znaleźć klucze, żeby się stąd wydostać, ale ze mną nie masz szans.
O, wziąłem. A, zostaw mnie! A, zostaw mnie, zostaw mnie!
Aaaa, <laughs> zaraz cię dopadnę.
Czekaj, bo ja muszę... O, tutaj widzę.
Postawię tutaj pułapkę.
<laughs> Okej, co tutaj trzeba szukać?
Dogonię cię, jesteś w ślepej zaułce.
Zostaw mnie! A, zostaw mnie, zła nianio niedobra.
Jest, udało się, <laughs> haha, pokonałem ich wszystkich.
Co to było, no? Mój kolega został na nią, nianią. Ale to, to było dziwne. Słuchajcie, patrzcie, tutaj jest taka tablica. Ona się kończy za dwanaście sekund. Teraz możecie kliknąć łapeczkę w górę. Kto zdąży kliknąć łapeczkę w dziesięć sekund? dziewięć, osiem, siedem. No kto kliknie łapeczkę? sześć, szybko spieszcie.
Ja kliknę, ja, ja, patrz, klikam, klikam.
pięć, cztery, klikaj łapkę, nie zdążysz. trzy, dwa, jeden, już teraz!
Uuu.
I koniec czasu. Kto kliknął łapeczkę? Napiszcie w komentarzu. Jestem ciekawy. I teraz nam szuka jakiejś miejscówki.
Mapki. O, szpital.
Wybrał nam szpital, hospital, uuu la la. Zostałem ja nianią, nianią jestem.
O nie, Smileslow jest nianią, będę musiał przed nim uciec.
Tak. Teraz ja jestem na, nianią i będę mógł ścigać właśnie małych e, bomblasów. Co jest? O, o, otworzyłem. Gdzie jesteście, bobaski?
Haha, nie ma.
Widzę was.
Nie widzisz.
Chodźcie tutaj.
Mam kluczyk.
Chodźcie tutaj. Trapy wam nastawię, słyszysz? Nastawię wam trapy. Zjem was. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
O nie! Jest! <laughs>
Ja ci zaraz dam. Idę innych zapać. A masz, zapałem, zapałem, tak!
Jest, dobra, udało mi się, uciekłem go. Widzę, mam, mam zielone drzwi, mam zielone drzwi.
Niedobrego dzieciaka zapałem. I teraz kolejny, kolejny.
O nie, jakąś pułapkę nastawiłeś, nie, nie mogę się ruszyć! A, pułapka tu stoi, Smileslow, co ty zrobiłeś?
Ahaha. Ja teraz już drugiego dzidziusia znalazłem.
pięć, cztery, trzy, dwa... Ej, dobrze, że Smileslow mnie nie szuka tutaj, bo bym już tu zginął. Jest, udało się. Tak, odblokowałem zielone przejście, kawę znalazłem, co ja mogę z kawą zrobić?
To ja ci dam. Gdzie jest jeszcze ten jeden dzidziuś? Gdzie wy jesteście?
Nie znajdziesz mnie, Smileslow, nie znajdziesz mnie.
Tak was znajdę, wiecie?
Nie masz żadnych szans.
O, widzę klucz tu jakiś.
Ja odblokowuję, zaraz stąd ucieknę, zaraz stąd ucieknę, widzowie, patrzcie. Muszę tylko jeszcze jedną rzecz znaleźć.
Nie uciekniesz. Gdzie jesteście?
Idę po was. <laughs>
Nie ma mnie tu, SmileSlow, nie ma mnie tu. Uuu.
No, znajdę cię.
Uuu.
Dam ci... O, widzę, ktoś tam przebiegał.
La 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 la.
Kto tu biegnie? Kto tu biegnie?
Patrzcie, a SmileSlow mnie goni.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, ty boblasu mały, chodź tu.
La la la. Nie znajdziesz mnie, patrz, patrz.
Chodź tu, boblasu mały.
La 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 la.
Chodź tu, o ty mały jeden. O ty mały, ja ci śmoczka dam zaraz.
<laughs> Nie znajdziesz mnie. A nie, tu jest!
Dam ci śmoczka, chodź tu. O ty mały.
Nie chcę smoczka, nie chcę twojego smoczka. A, uciekłem.
Chodź, chodź tu, ty boblasiu, chodź tu.
<laughs> Ale go zrobiłem w konia, widział.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, boblasiu, zjem cię.
A nie, goni mnie! Patrz, patrz co ci zrobię, patrz co ci zrobię, patrz. A masz!
Chodź, ło, zapałem cię.
<laughs> A masz!
Ha, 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 ha. I co, zapałem cię.
Nie złapałeś, to ja ciebie złapałem.
A nie, nie zapałem cię, co ty mi zrobiłeś?
<laughs> O nie, o nie, jest ślepa zaliczka, uliczka, nie.
O ty mały boblasiu jeden.
Udało mi się, widzowie, zrobiłem go w bambuko znowu.
Gdzie ty? O ty mały, o ty mały boblasiu, chodź tutaj.
<laughs> O nie, goni mnie! Zostaw mnie, zostaw mnie!
Ja cię zjem. Chodź tu, chodź tutaj.
<laughs> Nie dam ci się złapać, uciekam stąd.
Zjem cię.
Nie dasz rady.
A, o, uciekł mi, jak możliwe, no, co jest grane? Mała niania.
A nie!
Chodź tu, boblasu, łapcie, łapcie, boblasu. Gdzie jesteś?
<laughs> Ale się przestraszyłem.
Gdzie jesteś? Nie widzę cię.
Nie ma mnie już, uciekłem ci.
O ty mały jeden. No nie mogę go dopaść.
<laughs> Nie, zostaw mnie, ja nie chcę tej twojej dziwnej butelki.
Ej, chodź tutaj, Michałku, chodź tu, nakarmię cię.
Ja nie chcę, ja nie chcę.
Gdzie ten mały brząc jest? No zaraz nie wytrzymam, jak on mi ucieka.
Pobiegł tam, widzowie, widzieliście go? Uciekł, uciekłem mu znowu.
<laughs>
Jest, mam kluczyk, mam kluczyk.
Bo mi czas się kończy, muszę cię złapać.
Mam kawę, mam kawę, mam, pi, pisz kawę, pij kawę.
Gdzie on chodzi?
Mam, mam, puzzle, coś udało się, odblokowałem coś.
Gdzie on chodzi? No?
Otwieram mi drzwi szybko, on mnie widzi, zamknę te drzwi.
Gdzie on go... Nie widzę ciebie.
No patrzcie, widzę go.
Ja tu poczekam za tobą, słyszysz?
Widzę go, widzę go, widzę go.
Poczekam. Masz sto sekund na ucieknięcie, inaczej...
Udało mi się, uciekłem, uciekłem! Mam kluczyk, mam kluczyk!
Jak uciekłeś?
Patrzcie, widzowie, on mnie nie widzi.
Nie, ale musisz podejść do głównych drzwi. O, widzę ciebie.
A, tak, jestem tutaj!
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tutaj.
O nie, nie ma jak uciec, to ślepa uliczka!
A cię dopadnę.
Nie, nie uciekniesz.
Chodź tutaj. Chodź tu, chodź tu.
<laughs> Nie złapiesz mnie.
<laughs> Mały bąblasu, chodź tutaj.
Widzę, patrzcie, co tu robi, jego rękę widzę.
<laughs> Chodź tu. Chodź tu, chodź tutaj, chodź tu, złapię cię.
<laughs> Patrzcie, przebiegłem obok niego.
Złapię cię. Chodź tu, chodź tu, mały bąblasu, ty.
Mam drzwi, mam drzwi, uciekam stąd, widzowie, uciekam stąd!
Chodź tu, chodź tu, ty mały. Dopadnę cię.
Jest! Nie!
O, no chodź tu, uciekaj.
Jeszcze łańcuch muszę znaleźć jakiś, gdzie ja mam uciec, jakiegoś łańcuch potrzebuję. Ale sekundy mi się chyba doładowały, nie wiem, o co tu chodzi, widzowie. Chyba muszę tylko jeszcze jedno przejście znaleźć.
<laughs> O ty mały bąblasu, ty jeden, ty.
O nie, zostało mi mało czasu.
Chodź tutaj.
SmileSlow tu mnie goni.
Nakarmię cię.
O nie, ej, tu jest ślepa uliczka! Nie mam krzyku!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Nie! Zostaw mnie!
Chodź tu, zjem cię.
<laughs> Zostaw mnie! Jest! Uciekłem!
Jak uciekł? Co jest?
Uciekłem! Widzowie, widzieliście mu, uciekłem mu.
Jak czemu ja ci nie mogę dać smoczka?
Jest, jest, nie złapiesz mnie, stary.
No chodź ty mały jeden bąblasu, ty.
Nie dam ci się złapać.
Jak on mi ucieka, niedobry bąblas. Niedobry, niedobry bąblas. Chodź tu.
O nie.
No nie mogę go dopaść, no. Jak on mi ucieka, chłop. Czekaj, dam ci zaraz.
Ja nie wiem, zgubiłem wszystkie klucze.
<laughs> Chodź tu, chodź tu. No czemu nie mogę kliknąć od ciebie? Co jest grane? Ej, nie mogę, serio. Co jest? Patrz. Chodź tu, mały bąblasu. No klik.
Jest!
No co jest? Uciekł.
Uciekłem!
Czemu ci nie mogę złapać? <clears throat> Wkurzony jestem. To nie działa.
Mam klucz, kolejny klucz, znalazłem klucz.
Znalazłeś klucz? O, ty masz sto sekund, bo te czekał przed wejściem. O, ty mały biega. Chodź tu, chodź tu.
A nie!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, taką mi szybko ucieka, ty mały. O, zapałem cię!
Nie, złapałeś mnie, no nie!
Jest, zapałem cię! <laughs> Ha, ha, ha.
Udało się, SmileSlow mnie dorwał!
Zapałem go, złapałem go. Ta, la, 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 la.
Niemożliwe, jak ty to zrobiłeś?
Tak jest, ale dobry byłeś dzidziusiem, tak szybko uciekałeś. Byłeś bardzo zręcznościowy. No, nie mogłem kliknąć.
No patrzcie, co to są za dziwne postacie.
Ja, ale tutaj są inne bejbusie, inne dzidziusie. Tu jest jakiś kucharz straszny, jakaś kobieta straszna, to jakiś...
Ja sobie muszę dobrać jakąś e, tą. Ja zmieniam sobie butelkę mleczka na taką różową.
Jo. To jest jakiś kucharz zły, ej.
Patrz, jaką mam butelkę mleka. A nie, nie założyłem jej, widzowie, o co tu chodzi.
Niania? Ile tutaj jest, jo.
Patrz, jaką mam butelkę mleka, SmileSlow, widzisz to?
Tych, o. I tam jest olka ze Squid Game, lol.
Patrz, patrz, ej, patrz, dobra, ej, o nie.
Tak.
Co to za dziwna mapa? Jakiś y, laboratorium?
Tak, i co to jest?
Laboratorium chyba to jest jakieś.
O nie, co? Tylko nie to. Laboratorium? Czekaj, musimy teraz co zrobić? A jestem dzidziusiem.
Ja też.
O nie, tu będzie jakaś nianka chyba zaraz, wiesz?
Y, SmileSlow, y, nie wiem, w którą stronę mamy kompletnie biec.
Uciekajmy szybko. Tu teraz będzie ktoś... Aha, ktoś teraz kliknąłem to. Take item, okej, mam jeden item.
Uranium.
Dobra, i...
Musimy rozwiązać tę zagadkę, znaleźć wszystkie klucze, wiesz?
Ale czekaj, gdzie biegnąć tutaj? Aha, z tej strony mogę sobie biegnąć. Okej, tu nikogo nie widzę. Teraz tutaj zobaczę, wychylam się. Musimy uważać na złego profesora, który tam biegnie.
Goni, gonicie, gonicie?
On ściga, tam poszedł za tym, za tą grupką. Chodź, ej, ktoś ściga. Michu, widzę ciebie.
SmileSlow tu jest, chodź szybko.
Chodź, razem chodzimy, dawaj, no. Y, mamy sektor B, sektor C, sektor C, dobra. Tutaj musimy re, K, red. Ja nie mam, nie, to ja mam tylko... Ej, widzę, jak tam ktoś biega.
No, to jest najtrudniejsza mapa.
Na szczęście tutaj nie ma tego. Tutaj musimy coś... Zamknąłem drzwi, nas nie będzie widział. Wziąłem take, a to jest serum, który możemy się uratować, albo coś tam.
To jest później, to dopiero później będzie... Ej, tu jest jakieś przejście magiczne, chodź zobacz tutaj w rogu.
Okej, chodźmy, no. Gdzie będziemy teraz?
A nie, tutaj wyszli, że szedłem na zewnątrz.
Aha, na zewnątrz. Ale uważaj, bo tutaj ten profesor będzie biegnął, wiesz? Musimy znaleźć jakieś klucze i być ostrożnym.
No, musimy uważać.
O, tutaj coś widzę. Red, open, red.
Nic tu nie ma znowu.
Nie, tutaj nic nie ma. Idziemy dalej. Zamykam drzwi. Zamykaj drzwi zawsze ze sobą, wiesz?
Jest uranium, uranium, kładź, kładziemy uranium tutaj.
Okej, idę, idę, idę. Ale zamykaj zawsze drzwi.
I potrzebujemy uranium, jeszcze, jeszcze tylko dwa, jeszcze tylko dwa, widzisz?
Okej, dałem. No i co teraz? Yy, aha, tutaj.
Musimy jeszcze dwa, potrzebujemy jeszcze dwóch. Mam jeszcze, mam jeszcze...
Okej, jeszcze dwóch.
O nie, nie, nie! Złapała mnie!
Uważaj. O, widzę, widzę, widzę.
<laughs> Złapała mnie, dorwała mnie, SmileSlow!
Zapała cię? O nie, widzę ją, widzę ją tutaj. A, ona tu jest, nie!
SmileSlow, patrz, jaką mam butelkę taką świecącą, widzisz? Patrz, co się ze mną dzieje.
Jaką masz butelkę?
O, tak ona świeci, ciekawie, ja mam magiczne mleczko.
Wow! Ale masz tam fajne, fajne mleko masz. Wziął gdzieś nas znowu. Yy, gdzie teraz jesteśmy?
Yy...
Na Space Station? Co to jest? Statek kosmiczny?
Co jest grane?
O nie! Jesteśmy na kosmosie jakimś.
O nie, ej, SmileSlow, jesteśmy obok siebie znowu.
Co jest?
Ej, tu jest jakiś łom, znalazłem łom, mam już jedną rzecz.
Ja, take item. No, wziąłem łom, wziąłem łom. Okej, musimy szybko biegać i nas nie może złapać ta niania w statku. Wziąłem kartę też, ej.
Ej, tu jest wyjście, exit, potrzebujemy jakiś crowbar i kartę.
Mam, mam kartę. Dobra, mam kartę, ale gdzie tą kartę dać teraz pytanie, wiesz? Yy, tutaj mam kartę, okej. Włożyłem, włożyłem! Jest, jestem w centrum dowodu. Aha! Jestem w centrum dowództwa.
Znalazłem też kartę, znalazłem jakąś kartę, tylko nie wiem, co mogę z nim zrobić. O nie, złapała mnie!
Okej, następnie mamy tu jakąś... Kto cię złapał?
Ej, zostałem nianią, SmileSlow, dopadnę cię! <laughs> Haha! Nie masz żadnych szans, halo, halo, szukam cię.
Ej, jestem teraz w jakimś pokoju. Zostajesz nianią?
Mam was wszystkich! <laughs> Haha, jednego już złapałem, SmileSlow, nie uciekniesz mi!
Je, zostaw mnie!
Nie uciekniesz mi, nie masz ze mną Szans.
A, zostaw mnie! Na końcu mnie, na końcu W sumie weź, proszę. O, tu jest ta niania, ty zostałeś nianią, zapałeś.
Jestem, ale coś, coś mnie zablokowało.
Jo, tylko mnie nie, to ja tutaj skaczę, nie, nie, zostaw mnie.
Masz! Haha, zablokowałem go, nie masz szans ze mną.
Jaką ty straszną nianią jesteś. Nie rób mi nic, proszę.
Ej, gdzie są wszyscy? Smileslow chyba zostałeś... A nie, tam jest jeszcze jakiś ziomek.
Jestem tutaj. Nie rób mi nic, proszę.
On nic nie widzi, nie widzi mnie, nie widzi mnie, <laughs> haha, masz! Gdzie jest Smileslow?
Czekaj.
Smileslow, szukam cię, zaraz cię złapię.
Nie, nie łap mnie, proszę.
Nie masz ze mną szans. Już cię...
Ej, a weź teraz spróbuj znaleźć mnie. Gdzie jestem, no. Chodź tutaj, nawet nie wiesz w jakim.
Idę do ciebie, zaraz cię złapię.
Ukryłem się gdzieś, a nie widzę ciebie. O, no, no, gdzie jestem, gdzie jestem teraz, gdzie jestem?
Gdzie ty jesteś, Smileslow?
Ha! Byłem tutaj, widzisz, w szafie.
Mam cię!
<laughs> Nie, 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 dlaczego mnie zapałeś?
<laughs> Haha, masz! A, nie masz szans żadnych. No, widzowie, udało mi się złapać Smileslowa.
Złapał mnie.
Patrzcie w ogóle, jaką mam fajną butelkę. Co by się nie działo, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem tutaj na tym kanale, kto jeszcze tego nie zrobił. Filmy są codziennie, codziennie są nowe odcineczki z Robloxa. Razem ze Smilesłowem nagrywamy codziennie filmy. Także jeszcze kliknij teraz ten film, który ci się tutaj wyświetla po lewej albo po prawej stronie, który jest ciekawszy dla ciebie, ale koniecznie go kliknij teraz. Smileslow, gdzie ty jesteś? Tutaj. A Smileslow ma taką zwykłą butelkę, widzowie, widzicie?
Tutaj, tutaj skaczę.
Smileslow ma taką zwykłą buteleczkę.
Tutaj skaczę, tak jest.
Także co by się nie działo, klikaj teraz ten film, właśnie teraz, pa pa!